Jeżeli miałobyś do wyboru odcięcie ręki, a granie w FIFA 20 przez tydzień, to którą rękę byś opierdolił? Widzimy się jak zwykle równiutko za 7 dni od teraz, za następne Q&A. Ach, nie mogę się doczekać. Nie ma nawet zdania, aby opisać przyjemność, jaką jest gra przeciwko Ben Yedderowi, ale wydaje mi się, że znajdę jedno. To będzie pewnie coś w stylu Chwila, chwila, wow, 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 czy ktoś to widział? Strzał z głowy, celny i bramka. To tak samo jak w 20 też się da, tylko no jest troszeczkę trudniej, ale spoko, chociaż można wykończyć. O ja pierd... Był pewien zawodnik, który umiejętnościami przewyższał innych. Skuteczność była na nieporównywalnym poziomie. Szybkość, z jaką się poruszał, niesamowita.
You just look at the way he plays, the way how he performs, and the way how he prepares himself for the big games and also the regular games. He's a guy who's been consistent for the last 10 years, I suppose, and he's an example for all the young players coming up.
19 maj, czyli wielki dzień dla każdego fana naszego wspaniałego sportu.
What he's done over the last 10, 15 years, I think he showed to everyone that he's one of the best players ever. He doesn't need to prove himself anymore. And once again tonight he was outstanding, scored 3 goals, gave us this qualification to the final, and we're very happy to have him with us.
Był to odpowiedni moment na to, żeby zrobić to, co do mnie wtedy należało.
Sí, increíble. Lo de Leo, bueno, no hace falta que diga nada, lo demuestra partido a partido cómo él juega. Por algo es el mejor del mundo y bueno, ya todos lo saben, ¿no? Sí, me dio la camiseta que me la estuvo pidiendo mi padre, si no se la llevaba me mataba.
Oj, chwileczkę, bo to oznacza chyba zagrożenie, ależ ukąsił! Ależ ukąsił! Zamknij ten ryj, słuchać się tego nie da.
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Też muszę powiedzieć, że trochę boli mnie gardło, więc raczej ten odcinek będzie trochę cichszy, więc możecie mówić Adebayo! Akinfenwa! Czy nasz rywal posiada wazelinę? Bo wydaje mi się, że w tym meczu będzie jej potrzebować! Bierzesz więc pada, patrzysz na strzał i napier...
To jest jedna z ciekawostek w FIFA. Trzymając B, możecie zdobywać bramki.
Even though I'm acting cocky, you know that I am a normal kid. Once the hook drops, I think I'm gonna flip your lid. Yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Yeah.